Rozpocznij nagrywanie, żarty o twojej starej, play. Diablo dwa i twoja stara. Część druga. Dobra, misję mamy do zrobienia taką. Musimy iść do Czarnej Wieży i tam musimy zdobyć dwie runy potrzebne do stealth. Mam nadzieję, że...
Twoja stara przeminęła z wiatrem. Twoja stara poleca się na grilla.
Nie wchodź tam, nie chcę, żeby tam... E, pff, <laughs> nic nie zrobiłem. Jezu, jedna runa poleciała. A, co to ma, co to ma te grę? Jeszcze raz pójdziemy do wieży i kij lecimy od razu.
Twoja stara jeździ windą po lesie.
Nie ma, a jest.
Twoja stara przeszła Painta trzy razy.
O, jaki fart. Czekaj, jeżeli tu jest więzienie, to powinien być gdzieś ten z młotem? Z kowadłem? A, już tu jest. A damn it.
Twoja stara kiblowała w zerówce. Twoją starą złapali do pokebola. Twoja stara kradnie mięso w warzywniaku.
Mana, mana. U, u, ururu.
Twoja stara ma stragan na Allegro.
Nie, nie mogę. To jest... A!
Twoja stara zamawia taksówkę przez domofon.
Mana, mana. Dlaczego jest takie duże to więzienie? Dobra, i tu już się mogą zacząć schody. Haha, a cały czas szukałem schodów.
Twoja stara jest tak gruba, że dają do niej w zestawie G P S.
G P S? O Jezu, o Jezu, prawie zginęliśmy wszyscy.
Twoja stara moczy pięty w czajniku.
Nie mogę. To jest... Czemu to... Czy to kogoś śmieszy? Czemu ja się zaśmiałem?
Twoja stara robi wjazd bezdomnym na chatę.
Kogo to śmieszy? Nie wiem, ja chyba tracę nerwy do tego. Mana, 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 mana.
Twoja stara nakręca zegar w wiadomościach.
Nie wiem. O, już jesteśmy tutaj. Shit, wypiłem to, co nie trzeba. Lagi, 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 jak u pani Gaz, Gagi. Gaga kupiła forte i hi, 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 hi. A, myślę, że otworzymy sobie portal na wszelki wypadek i ple, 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 ple.
Zabijemy wszystkich.
Mam taki plan, że blokujemy ją. Wabimy ją do drzwi i zakładamy ścianę. Ale chodź, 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 bierz ją, bierz ją, bierz ją. Zost- nie zostawiaj jej tutaj. Wracamy tutaj, tu, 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 tu wracamy. Chodźcie. Chodźcie.
Twoja stara słucha pornoli w radiu.
Chodźcie. Ha, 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 nie przejdziesz. Kurde, i tak dostaję. Ha, a shit. Nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz. Ups. Wybuch zwłok. Wybuch zwłok. Wybuch zwłok. A, czemu jeszcze żyjesz? Wybuch zwłok. A, tu nie ma zwłok.
Twoja stara podbiera chleb gołębiom.
Wybuch zwłok. A! Teraz nie będzie śmiesznie. A, przestanie być śmiesznie. A, przestanie być śmiesznie. A, zginęła. Różdżka, pierścień, topaz, ametyst, brylant, szpisa. Lecimy do Lut Golem. Na wschód. Jeszcze dalej.
Pozdrawiam cię.
Pozdrawiam cię, Jerhynie.
Twoja stara jąka się pisząc es em esy.
<laughs> Ma dwanaście. Nie! Shit, fuck. A jak tamta zniknęła, to zniknęło też wszystko z nią. Niech cię szlag, Pepe, panie dziobaku.
Tylko twoja stara ogląda T V N na Polsacie.
Nie, już się więcej nie da. A właśnie teraz jak jesteśmy tutaj, to można sprzedać to za dziesięć tysięcy. Nie, za osiem i pół. Możemy iść do trzeciego aktu? Ahoj. E, golem, golem, golem.
Twoja stara versus Predator.
Ja nigdy, nigdy, nigdy tak szybko tego nie znalazłem. A fart, fart.
Je! Dwa i pół, jaki fart! Nigdy tak nie miałem.
Twoja stara pisała maturę korektorem.
Nie można. O, ściana, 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 ściana. Zamknąłem was wszystkich. Czekaj, teraz ja się tam nie dostanę. <laughs> Nie mogę sam tego zniszczyć. O nie, o nie, <laughs> o nie. O Jezu, dobrze, że to się samo psuje.
Twoja stara piszczy w trawie.
Na. A to już jest ten Bobos. Well. Chodź.
Twoja stara podlewa grzyby w lesie.
Chyba twoja. A, tak, ty. A, zaginiony zwój Horadrimów! Ten.
Twoja stara podciera się telegazetą.
Ja tak kiedyś robiłem, jak nie było papieru. Come on, dajcie mi przejść dalej. Dziękuję. <laughs> Nie wierzę, że dałem się nabrać. Eee, tędy? Na suche wzgórza. No, sali umarłych. Szybko do sali umarłych. Ogarniamy tutaj temat i spadamy.
Twoją starą kopnął prąd morski. Twoja stara nie ma szansy na sukces. Twoja stara siedzi za samobójstwo.
Leczenie, leczenie, zbroja pierścieniowa może ci się przyda. Kost... A to to już jest kostka Horadrimów. O! O! Kostka, kostka Horadrimów. Kostka Horadrimów.
Twoja stara przyszła do domu, jak cię robili.
<laughs>
Kostka Horadrimów, którą posiadasz, to wielki.
To wielki skarb. No to już mam trzy. Trzy pierścienie równa się jeden nowy amulet. Maksy, ma...
Twoja stara ciągnie pasek informacji w T V N dwadzieścia cztery.
Powinienem móc, tak mi się wydaje. Bo ma nazwę białą. Zostało nasycone. A! Moje... Moje zęby.
Nic nie widzieliście.